Cześć, z tej strony Grzesiek. Ten kanał nazywa się Trenuj dla Zdrowia. To jest miejsce, gdzie nie robimy z siebie gladiatorów, tylko uczymy się, jak żyć zdrowiej, sprawniej po czterdziestce, pięćdziesiątce, a nawet sześćdziesiątce. Oczywiście, jeżeli ktoś chce być gladiatorem, to może, bo ja czasami na przykład y, lubię, ale mniejsza z tym, bo dziś, uwaga, temat konkretny i powiem Ci szczerze, bardzo niedoceniany. Różnice w wynikach badań krwi między osobami, które trenują siłowo, a tymi, które nie trenują wcale. I uwaga, nie będziemy mówić o sportowcach, kulturystach, młodych chłopakach z Instagrama. Mówimy o ludziach takich jak ty i ja. czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, pracujący, czasem zmęczeni, czasem z nadwagą, czasem z bólem pleców. I właśnie dlatego ten temat jest tak ważny, bo trening siłowy zmienia Twoje zdrowie, nawet jeśli nie widzisz tego w lustrze. Ale uwaga, zobaczysz to w badaniach krwi. No dobrze, zacznijmy od podstaw. Badania krwi to nie jest żadna fanaberia, to jak przegląd techniczny dla Twojego organizmu. Dzięki nim można sprawdzić, czy na przykład masz stan zapalny, czy Twój organizm radzi sobie z cukrem, czy cholesterol zaczyna zatykać Ci żyły, jak pracuje Twoja wątroba, jak wygląda Twoja gospodarka hormonalna. I uwaga, te liczby zmieniają się, gdy zaczynasz się ruszać. I na przykład nie od razu schudniesz, nie od razu zobaczysz efekty w koszulce, ale Twoje organy już po kilku tygodniach zaczynają działać lepiej. Przejdźmy do konkretów. Oto najczęstsze zmiany w badaniach krwi, jakie obserwuje się u osób, które trenują siłowo. Numer jeden. Glukoza na czczo i insulinooporność. Trening siłowy zwiększa wrażliwość tkanek na insulinę. Oznacza to, że cukier we krwi szybciej trafia do mięśni, zamiast zalegać w krwiobiegu. Efekt? Glukoza na czczo spada, insulina również. To zmniejsza ryzyko cukrzycy typu drugiego. I uwaga, nawet jeśli masz lekko podwyższony cukier, ale nie chcesz od razu przechodzić na drastyczną dietę, dodaj trening siłowy. To może cofnąć proces insulinooporności. Numer dwa. Lipidogram, cholesterol i trójglicerydy. U osób trenujących siłowo obserwuje się spadek trójglicerydów i często także spadek złego cholesterolu L D L. Rośnie za to dobry cholesterol H D L, a to on pomaga czyścić naczynia. To nie znaczy, że możesz jeść codziennie boczek, ale trening siłowy pomaga regulować gospodarkę tłuszczową, nawet jeśli dieta nie jest idealna. Oczywiście najlepiej mieć idealną dietę albo przynajmniej przyzwoitą dietę, no i wprowadzić też trening siłowy, wtedy będzie naprawdę super.
C R P i stany zapalne. No dobra, co to takiego to C R P? To taki marker ogólnoustrojowego stanu zapalnego. Regularny trening siłowy obniża to właśnie C R P, czyli zmniejsza przewlekły stan zapalny w organizmie. A stan zapalny to nie tylko ból gardła, to cichy zabójca. Prowadzi do chorób serca, cukrzycy, a nawet demencji. Trening siłowy równa się mniej ognia w środku. Punkt czwarty. Testosteron i hormony. U mężczyzn po czterdziestym roku życia poziom testosteronu naturalnie spada. Trening siłowy może ten proces spowolnić, a czasem nawet delikatnie podnieść poziomy. U kobiet stabilizuje się poziom kortyzolu, hormonu stresu i poprawia metabolizm estrogenu po menopauzie. Nie chodzi o koksy i poziom jak u dwudziestolatka. Chodzi o to, że będziesz miał, miała więcej energii, lepszy sen, lepsze libido, mniejsze rozdrażnienie. I teraz punkt piąty. Trening siłowy poprawia pracę wątroby, ponieważ wspiera metabolizm tłuszczów i cukru. U osób z tak zwanym stłuszczeniem wątroby często widać poprawę wyników po sześciu do ośmiu tygodniach ruchu. Tak więc jest się o co bić. No dobra, a jak to wygląda u osób nietrenujących? Czyli spójrzmy na to z drugiej strony. Glukoza jest lekko podwyższona, trójglicerydy powyżej normy, H D L niski, L D L wysoki, czyli ten dobry cholesterol jest niski, a ten zły jest wysoki. C R P stale podwyższone, A L T, A S T przeciążona wątroba. Testosteron u mężczyzn dolna granica. I uwaga, to są ludzie, którzy często nie mają jeszcze żadnych objawów, ale organizm już woła o pomoc, wyniki krwi już pokazują, że nie jest dobrze. I takie osoby najlepiej, żeby zadbały o trening siłowy, no i oczywiście, jeżeli nie dbają o swoją dietę, żeby zadbały również o to. I teraz najlepsze, nie musisz trenować latami, żeby zobaczyć zmiany. Już po sześciu tygodniach treningu siłowego spada C R P, poprawia się glukoza i insulina, rośnie H D L, poprawia się energia i sen, mięśnie zaczynają zużywać nadmiar glukozy nawet w spoczynku. A po trzech miesiącach zdarza się, że niektóre osoby wychodzą z insulinooporności. Cholesterol się stabilizuje, wątroba zaczyna funkcjonować wydajniej, a samopoczucie robi się o niebo lepsze. No dobra, to teraz o tym treningu. Co konkretnie robić? Uwaga, nie musisz mieć planu z kosmosu, nie musisz mieć nie wiadomo czego. Wystarczy dwa, trzy razy w tygodniu trening siłowy, trzydzieści czterdzieści pięć minut. No oczywiście jak ktoś troszeczkę już potrenuje, to może wydłużyć. Ja na przykład trenuję godzinę piętnaście trzy razy w tygodniu, ale powiedzmy, że te trzydzieści czterdzieści pięć minut W zupełności wystarczą. I podstawowe ćwiczenia należy wprowadzić do tego treningu, czyli przysiady, wykroki, podciąganie z gumą, pompki, wiosłowanie, martwy ciąg na jednej nodze na przykład, albo na dwóch oczywiście też. No i dobrze jest delikatnie progresować z ciężarem, o czym chyba mówię w każdym filmie dotyczącym treningu siłowego. Co jeszcze mogę powiedzieć? A, że na naszym kanale jest mnóstwo filmów z przykładowymi planami treningowymi, więc możecie sobie po prostu poszukać i sobie wdrożyć taki trening, nawet jeden z krótszych treningów, nawet dwudziestominutowy na początek do swojego życia. Myślę, że dacie radę. Oczywiście dobrze jest wesprzeć ten wasz trening dobrym snem, czyli odpowiednia ilość snu, siedem osiem godzin dziennie, nawodnieniu ciała, no i sensownej diecie, nie? Na przykład można zrezygnować albo bardzo mocno ograniczyć słodycze. Oczywiście bez obsesji, no ale dobrze dbać o to, aby zdecydowana większa część naszej diety składała się z nisko przetworzonych albo wręcz nieprzetworzonych produktów, a tylko mała cząstka to były te słodycze i innego rodzaju fanaberie. I to tyle na dziś. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak w twoim ciele, to zrób badania krwi koniecznie, a potem zrób coś jeszcze ważniejszego. Po prostu zacznij trenować. Nie dla sylwetki, nie dla lansu, tylko dla twojej trzustki, wątroby, serca, hormonów i mózgu. Może się oczywiście tak zdarzyć zupełnie niechcący, że twoja sylwetka też się poprawi, umięśnienie będzie na wysokim poziomie, staniesz się szczupły, smukły, lekko nabity. No co zrobić? No trudno. Jeżeli będziesz tak wyglądać, no nic nie poradzę. Czasami trzeba nawet żyć z tego typu efektami ubocznymi treningu. No dobra, jeśli film Ci się przydał, daj łapkę, zostaw komentarz i suba. Podziel się tym z kimś, kto jeszcze nie wierzy, że trening może zmienić wyniki badań, a nie tylko wygląd. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale Trenuj dla Zdrowia i pamiętaj, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Na razie.